Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio byłam na spacerze i przyniosłam słonecznik. Powiem Wam szczerze, że już zapomniałam, przez to, że są takie saszetki już, gdzie jest słonecznik łuskany, który można też dodawać do sałatek, takie mieszanki. Zapomniałam już, jak to było w dzieciństwie, kiedy moi rodzice sadzili słoneczniki, kiedy tata czekał, jak dojrzeją na słońcu, nie pozwalał nam zrywać niedojrzałych. I jakie to było fajne, ile było frajdy w obieraniu takiego słonecznika, kiedy dzieliło się na pół, na trzy lub na <laughs> cztery, w zależności ile było osób. Jakie fajne było to, kiedy te tutaj, o, ala, nie wiem co to, tak jak fachowo się nazywa, dla mnie to jest po prostu takie kwiatki, które się o, tak tutaj zbierało, żeby oczyścić słonecznik. Ja już tutaj sobie starałam się wydubać, ale one są jeszcze miękkie, one powinny jeszcze dojrzeć, mimo że są ciemne. Natomiast w środku jest to właśnie ziarenko, które jest tak pyszne. Ono tutaj nie pstryka, czyli on nie jest jeszcze tak dojrzały, jak powinien, ale po prostu wyciskanie tego słonecznika z tych, jak on troszeczkę wyschnie i będzie taki twardy, naprawdę to była frajda i smak, a przede wszystkim, kochani, zapach tych oto tutaj resztek kwiatu, zapach tego słonecznika, to, że on się tutaj wydobywa takie coś lepkiego, obrywanie tych właśnie tutaj kawałków. No po prostu przypomniało mi się dzieciństwo i pomyślałam, jak to fajnie było kiedyś, kiedy samemu trzeba było ten słonecznik sobie obierać, a jak to jest dzisiaj, kiedy kupujemy w sklepach. Jeżeli chcecie wrócić do czasów dzieciństwa naprawdę i zrobić sobie troszeczkę radości, przejdźcie się gdzieś, gdzie jest słonecznik, poproście właściciela, zasadźcie też u siebie może w przyszłym roku, bo w tym już chyba nie wyrośnie. Taki oto słonecznik, żeby poczuć ten smak, ten zapach i mieć z tego frajdę. Być może jeszcze na ryneczkach można kupić całe takie słoneczniki, podejrzewam, że tak. Także jeżeli gdzieś zobaczycie, naprawdę kupcie sobie, bo to jest coś niesamowitego. Mi się przypomniały naprawdę piękne chwile z mojego dzieciństwa. I właśnie dla takich chwil warto wracać wspomnieniami do tego, co piękne, dla takich chwil warto żyć, bo jak wiadomo, w życiu piękne są tylko chwile. Miłego dnia Wam życzę i w razie co smacznego. Pa!